Winda, winda. Dobrze, i C T. Do prawej.
Nie.
Jo, Co ty strzelasz, kurwa?
Kurwa, co?
O ja pierdolę!
Afera jest jak chuj, widzowie.
Ja pierdolę. Wyglądałem i specjalnie w niego nie trafił.
Pierdol się.
Był, był, to był!
Gotta move out.
Ja!
Spokojnie, panowie.
Multi-kill.
Meister, Monster.
Zajebiście.
Kino.
To to panu tak spierdolił.
Jedź, jedź. On po lewej był. A tu jednak. Dostał, dostał. No wyszedł. Co ty odpierdalasz? Nie, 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 nie.
Nie!
Aha.
Zabij go, żeby nie trollował.
What the fuck? Nie!
Co wy zrobiliście?
Zabyłem.
Bardzo. Radio Maria, halo?
Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Witam serdecznie.
Ja nie, nie do Radio
Hey, niggers.
Start recording emergency video.
Praca, praca. Dobra, dobra.
This is not F P L! This is a major!
O kurwa. O kurwa. Ahoj, C S-owi piraci drogowi. Jeśli zastanawiałeś się, gdzie w łatwy, przede wszystkim bezpieczny sposób wymienić swoje stare skiny na nowe, odpowiedzią może być stronka PirateSwap. Za pomocą PirateSwap możecie z łatwością kupować, wymieniać, a nawet sprzedawać swoje skiny. Używając kodu STOPCS dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu i dodatkowo do trzydziestu dolarów w pierwszych trzech transakcjach. Link w opisie.
Od początku. Doda, a raczej Dorota Rabczewska, działa w branży już od naprawdę lat. Początki jej kariery
Mhm.
Play of the game.
Co? Jak to się stało?
To szansę na nowe życie.
Kurwa, stary, gdzie jest paka?
Masz minimapę?
Mam rozjebaną minimapę, ja nie wiem, gdzie jest paka. Mówię ci dziesiąty raz, kurwa!
Jest prawo, prawo, A W P. dziesięć, dziewięć, sześć, pięć.
Duracell działa dłużej, nawet do dziesięciu godzin dłużej.
Oho!
No.
To jest cały Maradona. Jedno genialne podanie otwierające drogę do bramki.
Ej, a dlaczego jest na przykład test na ojco, ojcostwo, a nie ma test na mamostwo?
Bo jak urodziłeś to dziecko, to chyba wiesz, że swoje.
Wow, co jest?
Oh my god. Oh my god.
Ну, долбоебы, блядь, слепые нахуй.
Weź podaj dał scope headshot.
Ona nie wie, że ją poczęstuję spermą, jeśli będzie.